Jak Shrek. Płetwonurek. Kurwa, płetwonurek. I pomyśleć sobie, że miał sraczkę wcześniej, kurwa.
Kurwa mać ty. Było to widać czy nie? A widzieliście, jak tryskało na różowo całe? Ja pierdolę ty. To był błąd, że ja mam całe ujebane, patrz. O, ja pierdolę. No właśnie, za dzieciaka mi nie spuścili, to nadrobiłem braki z dzieciństwa.